Kolejny dzień Mistrzostw Europy i kolejna okazja, by sprawdzić ofertę na darta. W dzisiejsze południe dojdzie do starcia Anglika i Holendra w formacie do 10 wygranych legów. Drugi dzień z rzędu swoje oczy kieruję w stronę punktacji i średnich osiąganych przez zawodników. Dłuższy format gry będzie równoznaczny z koniecznością wykazania się przede wszystkim umiejętnością skupienia oraz punktowania na długim dystansie, z czym Searle miewa problemy. Owszem, Heavy Metal to solidny zawodnik, dobrze punktujący na potrójnej dwudziestce, ale często ma problem z wypadającymi lotkami z sektorów i skuteczną zmianą potrójnych. Zagram tutaj średnią poniżej 94,5 punktu, by taką osiągnąć, potrzeba czegoś więcej niż jednej potrójnej na podejście, a w długim formacie wymagana jest także wysoka skuteczność na podwójnych, z czym bohater naszego kuponu miewa spore problemy. Dodatkowo jako bezpieczniejszy typ na ten mecz stawiam na czyste zwycięstwo młodego Van Vina. Drugi typ do dubla to mecz Ligi Angielskiej pomiędzy Chelsea a Sunderlandem. Dłuższy ligowy dystans faworyzuje zespół, który przeszedł skuteczną przebudowę, czyli The Blues, którzy wzmocnili ofensywę i zyskali większą płynność w grze kombinacyjnej. Kluczowi zawodnicy, zwłaszcza kreatorzy środka pola, potrafią skutecznie rozciągać obronę rywala. Po ubiegłym sezonie widać też znaczną poprawę w defensywie i stabilizację wyników, co przekłada się na większą pewność w meczach rozgrywanych u siebie. Sunderland jako beniaminek prezentuje pozytywy, waleczność i świeżość, ale wciąż ma wyraźne słabości na wyjazdach. Mniejsza głębia składu, ograniczone doświadczenie w starciach z czołówką oraz problemy z utrzymaniem tempa przez pełne 90 minut. To wszystko sprawia, że przy spotkaniu z dobrze zorganizowaną drużyną niebieskiej części Londynu ich atuty mogą nie wystarczyć. Podsumowując, Chelsea ma przewagę jakości, doświadczenia po przebudowie oraz atutu własnego boiska. To solidne argumenty, by wskazać ich jako zdecydowanego faworyta. Dubelek z kursem 2,7, stawka 200 zł, tak jak wczoraj. Powodzenia.